To jest poranek w czwórce.
Jeżeli ktoś się spieszył do pracy na ósmą i jeszcze nie dotarł, to już ma obsuwę. dwanaście minut, informuję niniejszym. Moi drodzy, w naszym studio już dwie sympatyczne dziewczyny. Olga Mickiewicz. Dzień dobry, Olga, i jej gość.
Dzień dobry. Tak, moim gościem jest dzisiaj Katarzyna Devraj, specjalistka Feng Shui. Feng Shui czy Feng Shui? To po pierwsze.
Feng Shui słyszałem ostatnio się mówi.
Właśnie, ja też.
Feng Shui to z chińskiego po prostu, ale po polsku możemy mówić po prostu Feng Shui.
Z chińskiego. Feng Shui.
Mhm.
No właśnie, bo dzisiaj kolorem dominującym jest kolor zielony, także możemy dzisiaj już zacząć fotosyntezować przed wiosną, wszyscy tutaj jak jesteśmy. To zresztą byłoby bardzo fajnie, gdybyśmy mogli odżywiać się w ten sposób, ale to tak na marginesie. Natomiast właśnie, czy kolor zielony to jest kolor taki nam sprzyjający, czy każdy musi sobie dobrać taki swój kolor? Że na przykład mamy koleżankę w redakcji, niejaka Żaba, Marta Hoppe, która jest non-stop zielona. Wszystko ma zielone.
To zależy od, od danej osoby, prawda?
Aha.
Jeżeli chodzi o Feng Shui, to dobieramy te kolory w zależności od danej osoby, w zależności od daty urodzenia i wtedy te kolory dla danej osoby są odpowiednie. Ale oczywiście każdy kolor ma też y, swoje znaczenie, tak jak zielony związany jest z harmonią. Udowodniono jest nawet przed, y, przez lekarzy, że patrząc na kolor zielony oczy odpoczywają. Y, I, i to jest szczególnie polecane dla osób, które spędzają dużo czasu przed... Y...
Czyli jak teraz patrzę na panią Kasię, to już w dużym stopniu odpoczywam. <laughs>
My tym kolorom przypisujemy ogromne znaczenie i to już chyba tak trochę wyczuwamy, um, no tak trochę intuicyjnie.
Kolory w moim otoczeniu mają jak najbardziej wpływ na to, jak szybko na przykład się budzę, na to, jak mam możliwości do skupienia się. Mają wpływ na jakieś różne nasze zachowania. Jesteśmy bardziej agresywni, mniej skłonniejsi do refleksji albo wydawania pieniędzy.
Jak tak sobie rozmawiałyśmy poza anteną, to pani mi opowiedziała o takim przykładzie malowania ścian na czerwono, że to, to nie jest chyba dobre. Mimo że czerwony to dobry kolor, to jednak malowanie
Nie. Chyba nie.
Nie, ja myślę, że zawsze musi być y, równowaga zachowana, ponieważ tak jak czerwony jest dobry, jeżeli...
ścian nie bardzo.
Czyli z jednej strony biały, z drugiej czerwony. U nas w Polsce.
Nie, no, no nie popadajmy, <laughs> nie popadajmy po prostu w przesadę. Jeżeli jest tego czerwonego zbyt dużo, to to nawet może prowadzić do y, agresji, do tego, że osoby mieszkające w takim y, pomieszczeniu będą po prostu poddenerwowane, bo jest tego koloru zbyt dużo. Y, I, I ja myślę, że tak jest z każdym kolorem. Jeżeli danego koloru jest zbyt dużo, no to to nie wpływa negatywnie. Jeżeli pomalujemy ściany na, na czarno lub niebiesko, to też nie będzie to wpływać y, pozytywnie.
Ja na pani stronie internetowej znalazłam taki prostokąt tajemniczy. On był podzielony na takich osiem małych kwadratów i one były zorientowane wobec, według stron świata i tam każdej stronie świata był przypisany określony kolor, prawda?
To ile mamy? Osiem stron świata teraz? No tak, w zasadzie, no albo jeszcze wschód, zachód, północ, południe, północny wschód i tak dalej,
<laughs> W zasadzie tak.
Dokładnie, osiem kierunków, zgadza się.
wszystko tak. Jak jest.
I każdemu z tych kierunków przyporządkowany są, jest dany kolor, i y, który jest odpowiedni do danego sektoru.
Czyli w takim razie na północy powinniśmy mieć określony kolor, na południu określony kolor.
Zgadza się, tak. Zgodnie z zasadami Feng Shui, to jeżeli mamy na przykład północ, o, o którym pani mówi, to tam najlepsze kolory to jest niebieski, czarny plus kolor, który, który wspiera ten element, czyli biały, szary, srebrny, złoty. One też są korzystne.
Czyli co? Aha, nie, złoty nie, bo złoty nie jest zimnym kolorem, raczej jest ciepłym kolorem. Tak mi się wydaje.
Nie, tylko tu chodzi bardziej nie o, o żółty, tylko taki y, od, No są, są, jest kilka odcieni, prawda, więc...
Aha. Rozumiem, odcieni, tak. Czyli co, chodzi o to, że na północy muszą być takie zimniejsze kolory?
Mhm.
To tak wygląda, czy nie?
Znaczy, wie pan, to jest, w Feng Shui mamy kilka metod, którymi się posługujemy.
Aha.
To, o której pani mówi, tak, to jest taka najprostsza metoda zwana szkołą kompasu i to opiera się właśnie na kierunkach.
A, jeszcze kilka metod. Mm. Mhm.
Jest inna, znacz, znacznie bardziej skomplikowana metoda, tak, która się opiera na energii w naszym domu, która jest wyrażona za pomocą liczb.
Komplikowana. Aha.
I tutaj możemy określić, gdzie ta energia jest korzystna, gdzie jest niekorzystna i za pomocą kolorów między innymi, bo to jest jeden z aspektów, możemy albo wzmocnić, albo wzmocnić, albo osłabić.
Sterować sobie tu. <laughs> A, jasne. O, bardzo dobrze.
Niektóre kolory na przykład e, przyciągają pieniądze, z tego co wiem.
No zielone oczywiście, to wiadomo. Nie,
Nie, wcale nie zielony,
Ja myślę, że...
nie wcale nie.
niebieski podobno.
Nie, ja...
Niebieski podobno. Ja się bardzo zdziwiłam, bo pani mi tak wczoraj zdradziła przez telefon, kiedy rozmawiałyśmy, że jedno z warszawskich centrów handlowych jest właśnie tak urządzone, żeby tego niebieskiego było jak najwięcej, żeby przyciągać
Aha. O, to ciekawe.
Ale, ale, ale ja myślę, że to jeżeli jest przesada w danym, w danym elemencie, jeżeli jest tego elementu, szczególnie właśnie z elementem wody, czyli niebieski, to to akurat powoduje skutki negatywne.
pieniądze.
Więc jeżeli pomalujemy na przykład dach i, i całe, czy centrum handlowe, czy, czy dom na niebiesko, to to obróci się przeciwko nam. Ponieważ tak jak niebieski wiąże się, będzie zakłócenie.
Będzie zakłócenie po prostu. Tak jest.
No dokładnie, bo jeżeli, tak jak mówiłam, równowaga jest najważniejsza, czyli jeżeli niebieski się wiąże z feng shui, głównie z pieniędzmi, ale jeżeli pomalujemy całe pomieszczenie na niebiesko, będziemy mieli tego elementu zbyt dużo, to symbolicznie, tak się mówi, że to nas zatopi.
Hmm. Mhm.
Ale nie o to chodzi, że przyjdzie tsunami i nas zatopi, tylko po prostu yy, czy będziemy mieli problemy finansowe, jakiekolwiek, no po prostu nie przesadzajmy, tak.
Po prostu prze, przegniemy pałę tak naprawdę, a, no. A Feng Shui tu też musi, bo Feng Shui...
Równowaga jest najważniejsza.
Dokładnie, o właśnie to chciałem powiedzieć. Równowaga jest najważniejsza, balans finansowy także. Gościem Olgi Mickiewicz i moim jest dzisiaj y, pani Katarzyna Devraj, specjalistka od Feng Shui. Za chwilę wrócimy do rozmowy. M P H O Box and Blocks, dwadzieścia jeden minut po ósmej, tu czwórka Polskie Radio. W naszym studiu dwie sympatyczne dziewczyny, Olga Mickiewicz oraz Katarzyna Devraj, specjalistka Feng Shui. Rozmawiamy sobie właśnie o tym, jak zorganizować sobie na przykład studio radiowe i to po kolorach. Pani Kasiu, czy to wszystko tu jest okej u nas? Czarno-żółto?
Ja wczoraj czytałam, że takie połączenie czarny i żółty to pobudza, więc to by pasowało.
<laughs> Czy równowagę utrzymujemy? <laughs> Pobudza, no właśnie. Tak, oran, poranek zwłaszcza w czwórce.
Żółty kolor jest, jest dobry, bo on rzeczywiście pobudza i dodaje energii, więc jak do, do radia to absolutnie jest, nadaje się oczywiście.
<laughs> Nadaje się. Super.
Wiemy już, jak sobie zorganizować pomieszczenia, czy do mieszkania, czy do pracy, a co z ubiorem, bo to też ma wpływ, kolory ubioru, prawda?
To też ma, to, to określa tak zwane indywidualne feng shui i to dla danej osoby, tak jak już powiedziałam właśnie wcześniej, na podstawie daty urodzenia są dwie główne metody, którymi obliczamy, jakie, jakie kolory są dla danej osoby najlepsze. I jedna jest związana z tak zwaną formułą Kua, którą obliczamy na podstawie daty urodzenia Yy, Skomplikowane.
A to jakieś skomplikowane obliczenie, pani Kasiu?
Najłatwiej to obliczyć u mnie na stronie internetowej w kalkulatorze, ale może pan je obliczyć teraz.
Aha.
Jeżeli dodamy dwie ostatnie cyfry daty urodzenia, dodamy je do siebie, czyli tak, sześć i dziewięć, piętnaście.
Do siebie to dodajemy tutaj, tak? sześć, dziewięć, to wyjdzie mi, proszę pani, piętnaście, tak?
Tak, dodajemy je nadal razem, czyli jeden i pięć to sześć.
jeden i pięć, e, tak, już tak.
I teraz tak, i tutaj dla mężczyzn urodzonych przed rokiem dwutysięcznym
Aha. Aha. Zdecydowanie takim mężczyzną jestem.
<laughs> odejmujemy tą cyfrę od dziesiątki, czyli wychodzi czwórka, dokładnie, czyli pana numer y, tła
<laughs> No, czyli zostaje nam cztery. Aha. No jest czwórka, no wszystko się
No,
czwórka.
zgadza, proszę bardzo.
idealnie.
Jakbym, jakbym się urodził tutaj, no.
Zapisane to było w gwiazdach, zanim się urodziłeś jeszcze.
<laughs> A, tak, dokładnie. Gwiazdy mnie tutaj...
A dla kobiet y, dodajemy ten numer do cyfry pięć.
Aha, do, i wtedy wyjdzie dziewięć dla kobiet, tak? Na przykład.
I y, nie, to wtedy y, tak, tak, tak.
Mhm. Dobrze, tak. A i co z tą cyfrą, pani Kasiu, że co ta czwórka?
Nie, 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 nie. Tutaj
Nie?
Nie, czyli szóstkę do piątki, czyli to by było jedenaście, tak?
panu sześć wyszło, szóstkę dodajemy do piątki. Czyli jedenaście, czyli wtedy wychodzi dwójka.
Aha, rozumiem. Aha, jedenaście.
Czyli mi wychodzi jedenaście, a tobie wychodzi cztery. O.
Cztery, rozumiem, w ten sposób. I co na przykład?
I co dalej z tym?
A pani w tym samym roku się urodziła, tak?
Nie, nie, nie.
Nie, ale nie, ale mi wy...
A, okej, okej.
Olga jest
<laughs> ale wychodzi mi podobnie,
Nie, no
zdecydowanie młodsza.
wychodzi mi podobnie.
właśnie się zdziwiłam.
<laughs> No i co wtedy na przykład, jeżeli ja mam, ja jeżeli jestem czwórką?
I co wtedy? Pan jest czwórką, czyli tak samo jak ja.
O, no bardzo, bardzo miło. Jesteśmy w czwóreczce, no wszystko elegancko się...
Idealnie, dokładnie.
Cztero, wybierzemy się dzisiaj na poszukiwanie czterolistnej koniczyny zatem. <laughs>
I tutaj chodzi właśnie y, zgodnie z tą y, metodą. Kolory, które są związane, czwórka to jest związana z elementem drzewa, czyli te kolory drzewa, czyli zielony i brązowy. Y,
Ja bym się widział jako dem, dem, dąb złożysty.
<laughs> Zielony i brązowy to takie kolory korzystne dla pana, plus kolory, które wzmacniają ten element, czyli czarny, niebieski.
Aha, aha. Czarny jest, zielony jest, niebieski długopis i dżinsy mam. Proszę bardzo.
Idealnie.
Idealnie normalnie.
To są takie dwie grupy kolorów, które są generalnie dla osób z, z, z numerem trzy i cztery najbardziej korzystne.
Super.
A jeżeli jakaś osoba ubiera się na przykład tylko w określonych kolorach, czy to znaczy, że coś ją tam ciągnie, że jakaś tam jej energia do tego?
Czasem tak jest, rzeczywiście, czasem tak jest, że dane osoby, nie wiedząc, ubierają się właśnie w te kolory, które są dla nich korzystne. Później po wyliczeniu okazuje się, że rzeczywiście tak te kolory pasują do danej osoby. Tak jest bardzo często.
Mnie ciągnęło do czarnego koloru, zawsze myślałem, że tego, że jestem typem spod ciemnej gwiazdy. A tu się okazuje, że mam zapisane w mojej tu feng shui czwóreczce, że tak <laughs> powinno być.
No to korzystnie dla pana.
Wszystko. I do złotego mnie ciągnęło, i do zielonego też <laughs> mnie ciągnęło.
To może poprosimy jeszcze adres strony, na której sobie można wyliczyć to wszystko właśnie.
A oczywiście już podaję, to jest w w w kropka e feng shui kropka p l.
Dziękujemy za rozmowę.
I tam są, tam są te obliczenia, tak?
Tam jest y, prawie dwadzieścia kalkulatorów, można wyliczyć wiele rzeczy, jest dużo
Super.
Uuu, dwadzieścia, aż to mnóstwo.
informacji, więc
Mi wyszły wyliczenia bardzo dobre, już nie będę pani Kasiu tam zaglądał, chyba że tak z ciekawości sobie zobaczyć, jaki jest na stronie.
no bardzo proszę.
Nie po to, żeby obliczać, bo jeszcze mi wyjdzie gorzej później i wtedy stracił ten dobry humor.
Nie, na pewno nie. Nic złego nie wyjdzie na pewno.
Dobrze. <laughs> Olga, Olga Wickiewicz.
Naszym gościem była Katarzyna Devraj, specjalistka Feng Shui.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.